Cześć, tu Kayla. Dzisiaj chciałam Wam pokazać karteczkę, którą zrobiłam dla koleżanki mojej córki. Lidka idzie dzisiaj na urodziny do koleżanki i z tej okazji przygotowałam dla niej karteczkę, którą dołączę do prezentu. Koleżanka Lidki kończy w dziesięć lat i w tym wieku już rezygnuje z typowo dziecięcych kolekcji na kartki urodzinowe. Zamiast tego stawiam na, można powiedzieć, klasykę, czyli na Karę i Linę. Myślę, że każda z nas zna tą kolekcję i docenia, jak bardzo przydatna ona jest przy przygotowywaniu kartek dla młodszych nastolatek. I tutaj właśnie też Kara i Lina. Swoją drogą muszę koniecznie kupić nową edycję Kary i Liny, czyli Bratnie Dusze, zdaje się, że tak się nazywa kolekcja, w której można znaleźć dobrze znane i lubiane obrazki z dziewczynami. Zdaje mi się, że w tej wersji już bez brokatu. To jest jeszcze ta stara, klasyczna wersja z brokatem. No i ja sobie myślę, że to jest jeszcze ten wiek, kiedy dzieciaki lubią, kiedy na kartce coś się dzieje, dlatego postawiłam na shaker box. Tutaj w środku mamy, mamy cekiny w kształcie gwiazdek i akurat tak się złożyło, że one są mniej więcej w tym samym, w tej samej wielkości, co największe tutaj gwiazdki na papierze, który widać. Więc to się tak fajnie złożyło. Co my tutaj mamy? Mamy oczywiście Karę i Linę, tak jak powiedziałam. Mamy napis, nie mam pojęcia z jakiej kolekcji, wyleciał mi po prostu z pomiędzy papierów, gdzieś ten paseczek gdzieś się zawieruszył i pasował idealnie, więc tutaj go dołączyłam. Co jeszcze mamy? Okienko wycięte wykrojnikiem z Actiona, o, z tego kompletu. Tutaj dodatkowo jeszcze taki banerek, który tak naprawdę nie bardzo pamiętam skąd mam. To jest taki zestaw czterech banerków w różnych kształtach i jeden z nich jest tutaj. A ponieważ te kartki już mi się nie zmieściły, wystawałyby poza obręb, więc ograniczyłam się tylko do tej części, gdzie mamy wiszące trójkąty. Dodatkowo pomiędzy dziewczynami był serduszko i kubeczek, akurat pomiędzy tymi dwoma figurkami na papierze, więc pomyślałam sobie, że jeżeli zostaną takie samotne, to pewnie gdzieś mi się zaraz zgubią, więc wycięłam je i tutaj dołożyłam. Kaktusik dołożyłam, bo zdecydowanie na parapecie kaktusik pasuje bardziej niż kubek, ale chciałam dołączyć jeszcze te właśnie dwa elementy, żeby się nie pogubiły. Papier w gwiazdy wzięłam z zestawu actionowego, bo nie kupowałam papierów do Kary i Liny. Jak wiecie, ja nie bardzo dobrze czuję się w fioletach i pokrewnych kolorach, ale Karę i Linę bardzo doceniam i jakoś przy nich mi ten kolor całkiem pasuje. Więc wzięłam ten zestaw i zużyłam z niego tylko jeden papier, właśnie ten, który tutaj jest widoczny na miniaturce, czyli gwiazdki.
Dodatkowo z Tediego taki zestaw buteleczek z brokatem i użyłam tego i tego, czyli białe i fioletowe gwiazdki. Dodatkowo białe opalizują na różne kolory, na fiolet, troszkę na zielono. Te fioletowe też troszeczkę, chociaż to mniej widać. I tak właśnie wygląda moja karteczka. Mam nadzieję, że się spodoba. Za chwilę Lidka napisze na niej życzenia i jeszcze dziś kartka zmieni właściciela. A Wam już bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!